Klik.
Dobra, dzień dobry. Pokażemy wam triczka. Patrzcie, tu jak niszczymy, to idzie do góry. Pokażemy wam, jak to zrobić. Po pierwsze, idziemy do domku kolegi. Po drugie, kopiemy się 10 kratek w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobrze. Następnie kopiemy jeszcze jedną kratkę w dół i dajemy tłok. Potem dajemy tu pochodnie, żeby lepiej widzieć i rozbudujemy sobie trochę. Żeby lepiej ten, wiecie, no. No i że więcej miejsca. Dobra, robimy. Troszkę dużo, troszkę mało, jak chcecie. Ja zrobię tyle. Teraz robimy tak. Iść. Dobrze. To jest zegarek, jak co, jakby ktoś nie wiedział. Ale może wszyscy wiedzą. Kurczę, źle zrobiłem przypadkiem. O. Dobra. Tu zabudujemy szkłem jak coś, żeby nie wylała nam się na to woda. Potem wam pokażę, co dalej zrobić. Teraz tak, dajemy tu i tu dajemy wodę, a tu dajemy lawę. Jak widzicie, zrobimy nam się cobblestone. Czy jak tam chcecie nazywać. No i potem robimy to. Oj. O. Tak. Dajemy to, to, o. I to, jak widzicie, idzie do góry. I jak zaraz zobaczycie, to będzie działało. Tylko poczekajcie, wezmę sobie ziemię. Nie? Żeby, wiecie, lepiej, wiecie, no było lepiej. O, dobra, potem naprawimy. Oj, przypadkiem zniszczyłem. Ale to nic, można naprawić, nie?
Mm?
No i tak, bierzemy sobie na przykład deski, tu mu naprawiamy. No i jakby nigdy nic, możemy sobie iść. No i proszę, zrobione. Możemy to zniszczyć i dalej działa. Koniec.